W niego. Ej, wcale nie zadaje aż tak dużo.
Jedziemy go!
Już.
Do boju!
Jedziemy.
Hej, hej, siemanko, jestem Topolo i witajcie w kolejnym odcinku z serii gier z ekipą, z nową ekipą, którą mogliście już poznać 3 odcinki temu. Kto nie wie, o co chodzi, zachęcam, wszystkie linki do wszystkich odcinków są w opisie i witam dzisiaj Nisie, cześć Nisia, cześć Wojciur
Cześć.
Siemanko.
i Waffel, siemaneczko.
No, cześć, cześć.
Lecimy dalej, kontynuujemy nasz challenge'ik, bo możemy też tak stwierdzić, że to jest pewnego rodzaju challenge, gdzie ja osobiście postaram się wybierać najmocniejsze poziomy trudności, najbardziej hardkorowe, bo nasza drużyna jest ambitna, jest pro, <laughs> co nie?
Jesteśmy potężni.
No teraz już na domyślny 7 lecimy, nie? Jak ostatnio.
Tak.
Lećmy domyślny 7, uwaga, kaktusowy kanion.
<laughs>
Po ostatnim odcinku wyjdziemy z tych jaskiń, zacznijmy oddychać świeżym powietrzem razem tutaj z tymi wszystkimi creeperami i nekromantami.
Tak.
O, to jest ładna mapa.
Prosto do gorącego powietrza na pustyni.
O tak.
W sumie w jaskiniach też było gorąco.
O tak, ale tutaj wiesz, słońce nam praży.
Mhm.
W takiej zbroi to ciężko.
Tak, właśnie nie pokazywałem ekwipunku, mogę też właśnie pokazać mój stan aktualny, jak to wygląda. Mam zbroję najemnika, mam elitarny łuk mocy, miecz tancerza i artefakty, tak jak widzicie, totem regeneracji, amulet żelaznej skóry i rozbzyczane gniazdo. Aj, taki trening z polszczyzny, naprawdę można połamać język, nie raz, nie dwa.
Tak.
Ohoho, ty, fajerwerka komuś nie
Co za zbugowana
Coś się
odpaliła.
ta...
chyba zbugowała.
Co? <laughs>
A co wam się tu buguje?
O.
O, wybuchło.
Fajerwerka.
Jakiś mobek tam wszedł.
A.
Fajerwerka buget. Leciała, ale wybuchła.
No, uwięziło mnie, a tam wybuchało.
Nie da rady przejść.
Dobra, czekajcie.
No to chodźcie naokoło, tutaj w górę.
Kurczę.
Górą można przejść.
Ła.
Dobra, idziemy, idziemy.
Pozbędę się ich.
Ja spróbujmy tak jakoś asekuracyjnie sobie pograć. Ja postaram się nie speedrunować za bardzo. Waffel, lecz się już. Leczonko, leczonko.
Ja nie mam czym. <laughs>
O!
Chłopie, lecz.
Lecz się, dobra.
O, trafiłem, wszedłem w zbugowaną strzałę i umarłem.
No to trzeba na to uważać.
To jest życie.
Nie. Te pszczoły są ohydne. To się
Co
No.
buguje.
z tą fajerwerką?
O, znowu.
Nie wiem, ona chyba walnęła w ten słupek geomantii i wtedy się zbagowała?
Ta fajerwerka też się buguje.
Tak mi się wydaje, że to jest przez to właśnie.
O, dobra, ja mam amulet żelaznej skóry, także bądźcie w pobliżu, to zapodam wam właśnie.
Ja też mam tu też spoko.
No to będę się ciebie trzymał i może ostrzegaj, jak będziesz zaraz miał, nie?
Tak, tak, tak. O, fajnie, że wszyscy w zbroi najemnika. To jest też taki jakby protip dla początkujących właśnie zdobyć tą zbroję najemnika, a niektórym, którzy mają mega szczęście jak Wojciur i zbroję renegata na samym początku rozgrywki, no szacun.
<laughs> Łatwo.
<laughs> Jaki skromny. <laughs>
<laughs>
Tak jest.
No i co? I lecimy do przodu, już wszyscy ubrani w plejty dosłownie. Jesteśmy jak taka mała armia chodząca.
Tarcza.
O, dobra.
Ciężko się tym toporem, kurczę.
No, mały ma zasięg dosyć. <chuckles>
Wiesz co, bo on przyciąga ci wrogów chyba. Powinien mieć takiego racjala, nie?
Tak.
I to powinno być z korzyścią dla nas, bo my wtedy te mopki możemy wykończyć jakby. A ty je przyciągasz i to jest jakby...
Mhm.
6, 6, 6. Ale
Te, wszystkich do jednej kupy i ich rozwalić.
Medyk! I wtedy giniemy.
Oj, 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 oj! Coś ty zrobił tutaj.
To nie ja!
O nie, strzały mi się kończą.
Klepię go.
O, jak coś wybuchło.
Oj, creeper kolejny. No strzał muszę poszukać.
Jeszcze brakuje nam grzybka. Naprawdę brakuje nam tego artefaktu. Wszystkim w sumie.
Ja mam jednego na 11 levelu.
<laughs>
No właśnie.
O, mam kuszę zguby na 43 levelu.
Ale zawsze.
O chłopie, potężnie.
To jest najgorszy moment w sumie tej misyjki chyba. Właśnie te jakby skrzyżowanie rzeczne. O tutaj...
Tak, tak, właśnie tutaj jest problem.
To jest skrzynka.
to jeszcze zostało trochę kolegów.
A okej, już idziemy tam.
A tam taka zwykła.
Fajnie, że sprawdzacie te zakamarki, bo my tutaj czasami zapominamy o tym.
Mhm.
Okej.
Exp się przyda, nie?
Tak, dokładnie tak. I skrzyneczka przede wszystkim. O, emeraldy, dobra. Będę musiał wykorzystać, bo mam już 1750 emeraldów aktualnie, więc trzeba to wydać w końcu, iść na shopping do sklepikarza.
Ja mam aktualnie 1100, dosyć dużo zebrałem, a jeszcze mało przeszliśmy ten poziom.
No.
I zabierasz.
Chciałem zabrać, ale mi się nie udało, bo ty masz 100, a ja mam 20.
O, ty!
<laughs>
Każdy ma swoje.
Potrzebuję. No weź, chore dziecko mam. <laughs>
<laughs> Co?
Ej, jaki czarny humor, ty, wafel!
<laughs>
Nie no. No bo to jest takie memy, że wiesz, że tam w Polsce tak wiesz,
Do tej potrzebujesz jak wody, tak?
Tak, tak.
że no weź, no dla dziecka, no. A tak właśnie bardzo często bywa.
A
No,
To jest dziwne.
masz!
prawda.
Typowe tłumaczenia, nie? Coś w tym stylu.
Mhm, tak.
Ej, to jest najtrudniejszy poziom.
Teraz latarnie.
Mam chorą córkę.
Najtrudniejszy poziom.
To jest najwyższy poziom trudności, tak, ale już wyekspiliśmy dużo, także jest znacznie prościej.
Ja mam wrażenie, że po prostu się rozegraliśmy i dlatego tak jest, że już po rozgrzewce.
Też ity bardzo duże mocne zdobyliśmy. To też robi robotę.
Ach, te pszczółki.
No to prawda też.
No, pszczółki są bardzo fajne. Fajnie działają. Ciągle nam towarzyszą.
Okej. Nisia, tepuj się do nas jak coś, bo też żebyś tam sama nie zginęła gdzieś. Jak ginąć, to razem.
Idę. O Boże.
<laughs>
Tutaj duże strzały były.
Tak. Kapitan tonie razem ze statkiem.
Tak, okej, dobra, no to tutaj sobie śmigamy. Nie ma żadnej większej trudności, no tutaj mopki nie są jakieś wymagające.
No tak, już.
No widzisz, wypadałoby jednak rozwalić już tego Arkilagera i go, wiesz, zwiększyć ten poziom trudności, nie?
Za mało.
Tak. Ale powiem wam, zobaczcie, jaką różnicę robi to, jaki rodzaj moba jest aktualnie na misji. Patrzcie, mało łuczników jest, nie jesteśmy tak ostrzeliwani i już od razu jest inaczej.
Mhm. Dokładnie.
Mniej wybuchów.
Dokładnie.
Mniej wybuchów.
Mhm. No a dalej geomanci są jednak.
Mniej zbugowanych strzał.
Jak umieram, to od jakiegoś wybuchu.
<laughs>
Tak.
Niespodziewanego.
No widzisz.
Creepery!
Okej, wchodzimy na rancho. Rancho wilkowyje.
Za szybko, nie?
Tylko wyje.
Mam teraz tak, że przy użyciu mikstury życia wypada ze mnie coś do spożycia.
Świnia ucieka.
Jakaś miksturka.
O, no to dobrze. To będziesz mógł tutaj supportować.
Tak, właśnie jestem pod wpływem zwiększenia attack power.
Ładnie.
Wy tą świnkę zabiliście?
O, świnka.
Nie.
Świnka, świnka jest.
Nie była.
Się rzucili, no.
U, jeździec! On dużo życia zbiera.
O Jezu, szkielety. Ale muza.
Tak, trzeba go rozwalić. No, muza właśnie tutaj jest taka najbardziej chyba rockowa w całym Minecraft Dungeons.
A mi się nie odpaliła, ej.
Ale fajna.
A masz włączone w ogóle?
Mam włączoną, chyba.
A to dziwne. Ale szybko porobieni. No ciekawe, jak nam pójdzie ta końcówka, ta zasadzka na końcu. No to trochę trudne, trudne tam jest, nie?
Zaraz zobaczymy. Wiesz, tutaj też dużo zależy od tego creepera. Kurczę, jak się nie uniknie go, to już od razu jest lipa. Tu już...
No dlatego ja tam raszuję, bo ja mam śnieżkę, więc ja w creepery raszuję od razu, żeby wam ich ogłuszać.
Kurczę. Dokładnie tak, to się przyda.
Ale też nie zawsze daję radę, bo czasami jest masa typów.
Wiesz co, przydałby się golem. Oprócz tych pszczółek jeszcze tak.
No golem to bardziej by siedział chyba z tyłu.
No.
Jak to zwykle z nimi bywa. Masz, dobra.
Tak.
Wojciur, aktywuj.
Pięknie.
<laughs>
To nie powinniśmy iść jeszcze tam na górę składać?
Właśnie tam na górę trzeba klucza.
Aha, no dobra.
Dopiero jak tutaj przejdziesz, to będziesz miał możliwość.
Kto strzelił takimi wielkimi strzałami? Co jest?
<chuckles> No najwidoczniej ktoś ma wzrost.
Co? Siema?
<laughs> Siema.
No. <laughs> Siema.
Siema.
Dobra, czekaj, Waffel, tutaj włożę totem.
Ja też nie mogłem przejść.
Chodź do totema. O, dobra.
O, dobra, dzięki.
Dobra, padłeś.
Oj, wiele to nie dało.
Już cię leczę. Asekurujcie. Dobra.
Dobra, pięknie.
Jeszcze nie mam amuletu. Zaraz będę miał amulet. Dobra, mam amulet. Gdzie jesteś? Waffel, chodź tu. O, dobra, wszyscy mają.
Ja tu jestem. O, pięknie, cały team. No to teraz lecimy na nich.
Dobra.
Póki jeszcze to działa.
Dobra, teraz można śmiało zaklinacza.
Ale tu bardzo szybko to spada.
Cyk.
Tylko kilka sekund.
No właśnie.
Co jest? Z Creeper. Ja tego odrzucił.
Ale czuć po prostu ten full focus u wszystkich.
Tak, nikt się nie odzywa, wszyscy
Cisza.
Ale pięknie, ale poczułem.
cicho. No, ja próbuję te creepery, wiesz, one-hitować, bo ja mam taką kuszę, że raz strzela, a mocno. No to ja tam próbuję te creepery właśnie tak, wiesz, wybierać i załatwiać, żeby nas tu nie załatwiły.
No, no.
To ty tak odbijasz te creepery, tak?
Jeszcze śnieżkę mam, więc... No ja je ogłuszam, bo mam śnieżkę.
Niby.
Ona ogłusza, więc... Ale tylko na jednego tak jest bardzo mocna, więc zbyt wiele osób nie ogłuszy.
Ale masz już raz na sekundę, tak? Trzeci stopień.
Mhm, tak, raz na sekundę, tak. 30 stopień, na full. Ulepszyłem.
Dobrze, dobrze. Nie wiem, jak Wojciur czy Nisia są związani z Minecraftem, z Minecraft Dungeons, ale no naprawdę ogarniają.
No my jesteśmy.
Naprawdę ogarniają. I tutaj chcę pochwalić.
No jest git.
Grało.
Tak, tak. O, w kaktusa można wejść.
No Waffel, wiesz co?
<laughs> No co?
Wiesz co?
<laughs> No wiesz.
<laughs> No, lecimy.
<laughs> Klik.
I teraz bosik, który będzie nas one-hitował. Chociaż w sumie już mamy takie dobre ity, że już nie będzie taki mocny chyba, tak mi się wydaje.
Zobaczymy. Liczba użytych bloków TNT 0.
Młody.
Dlaczego ja mam coś takiego?
Właśnie czytam, nie?
<laughs>
Ha?
O, lampion dusz.
Lamp dusz.
Lampion dusz.
Okej, luksusowy. Ale
On
Lecimy dół.
useless.
tu ma drogie rzeczy, ale często są rzadkie i unikatowe.
Co teraz? Kaktusowy kanion, no to lecimy pustynna świątynia. Kontynuujemy nasze piaski. O! I tu już też jest domyślny siódmy, zobaczcie. Mamy zalecaną moc 33, a moc drużyny jest 36.
No tak, tak. No.
Wow, lecimy dół.
Pogramy sobie trochę dłużej, będzie fajno.
Tu jest dużo znajdziek, dużo skrzyń do otwierania. Zobaczmy na mapkę.
Ju.
4 skrzynie do otwarcia i tajemnice 2. No tak średnio wylosowało.
Ale to może się zwiększyć ta liczba. Może się ta liczba chyba zwiększyć. Ja będę też dawał amulet żelaznej skóry, także zapraszam.
Bądźcie blisko mnie. <laughs> Chciałeś powiedzieć. <laughs>
Tak.
Tak.
O, i Obsidian Chest.
Podążajcie za mną, a dam wam ochronę.
Tak.
Obsidian Chest?
Tak, będzie, tutaj jest to przejście, wiesz? Pamiętasz? Zaraz za mostem, w lewo.
Jest to głupie pułapki, nie?
Tak, uważaj, uważaj, bo tutaj można nieźle się trzasnąć.
Mhm, tak, uwaga.
Dosłownie.
Mhm.
A jeszcze mój duszek obrywa.
I skręcamy.
A nie, tam nie było... Tu najpierw tajną misję się odblokowuje, dopiero potem odblokowuje się Obsidian Chesta.
O nie.
Ale tak czy jak będzie miał odblokowane.
Nie. Tu chodźcie, tu.
Nie, tu jest Obsidian Chest chyba.
Ale nie ma, to jest zła perspektywa. Nie wejdziesz tam.
Jak nie?
No nie. Tu jest gold cześcik.
Coś tu się otworzyło. Miałem dźwięk.
Tak, ale tutaj nie wejdziesz tam, bo nie masz tego kliknięcia.
Mhm.
Zobacz, tędy też sobie mogę zejść. I musi być kamera w drugą stronę.
No właśnie nie ma kliknięcia.
Musi być kamera w drugą stronę.
Aj, cholipka.
No, dobra, to śmigamy.
Bo kiedyś to było w innej miejscówce.
Okej.
Tu był Obsidian Chest, a tam gdzie teraz jest Obsidian Chest, to był scroll właśnie. To było na odwrót.
No właśnie, są takie kosmetyczne zmiany.
No już, idealnie.
<laughs>
I co, generuje ci duszki już teraz, nie? Tam powinnaś mieć.
No dlatego muszę najpierw go dobrać sobie kolegę.
No. Ja mam właśnie unikatową wersję tego i powiem ci, że duszów <laughs> mam już w nadmiarze nawet.
To podziel się duszów.
Dobra. Duszów. <laughs>
3 punkty. Tyle tysięcy punktów obrażeń, rezonator zagadki.
Oj, ona się odblokowana, pięknie. No właśnie się tak <laughs> zawsze tak samo śmieję. Ale to śmiesznie tak. Niby tak złowrogo, ale jednak tak dziecinnie, troszkę tak śmiesznie, nie?
Dziecinnie, tak. Klimat jest, wszystko jest, ale trochę tej fabuły, więcej cutscenek, no co im szkodzi, nawet na silniku gry. Nie trzeba jakiejś tam animacji specjalnie robić, tworzyć. A trochę mi brakuje takich.
No, trochę właśnie z tą fabułą tak średniawo bym powiedział, nie?
O, tu jest fabuła.
<laughs> No dokładnie.
No, my tworzymy.
Tu zebrałam.
O, kolejny derek.
Duszek aktywacja. Chodź tutaj do przodu. Mam problem z tymi minionami dalej. Chyba pszczoły są jednymi z najlepszych minionków po raz kolejny. Że one idą
Mhm, tak. Można ich naprawdę bardzo spamić. Gorzej jak przeciwnicy mają chmurę.
przed ciebie, nie?
One po prostu nie są w stanie przejść przez tą chmurę bez umierania. Jeżeli grasz na wysokim poziomie trudności.
Jeden na to schodzą te szkielety.
Dobra, idziemy tam do Wojciura, idę.
No, szkielety jak nie mają seta, to bardzo łatwo schodzą.
O, emeraldziki.
Ja to tam tylko szmaragdy wjechały.
Ja mam strzał w twarzy.
<laughs> Oj, kilka strzał cię przeszyło.
<laughs>
Dobra. Ogarnięte po tej stronie.
Dobra, ja tu czekam na was.
Tamtej też już.
Wy tam jeszcze coś robicie?
No, kilka mobków, wiesz, było.
Nie.
A, no dobra.
Teraz może być niebezpiecznie.
A Wojciur też ma taki trochę niebieskawy skin jakby. I też ma niebieski kolor.
Kolor włosów.
Mhm. Na razie nie podchodźcie, bo te jego strzały zadają dużo obrażeń. Jak będzie respił, wtedy wszyscy naraz. O, albo można też z niego walić z tego.
Ja mam tyle dusz.
O, level upik nawet. Dobra, chyba można wbić w niego.
O, ja też.
Ej, wcale nie zadaje aż tak dużo.
Jedziemy go!
Już jedziemy.
Do boju!
Ja tu tankuję. O.
<laughs>
Ja miałem full dusz, nie? I teraz tylko z tego strzelam.
Ja po nim, po nim!
Tak, ja też.
Jest!
Jak padł.
Jakaś glewia zwykła, jeszcze gorsza od mojej. No.
O.
Zostałam trującą.
Mechaniczny krótki łuk, kurde, ale dobra rzecz mi dropła.
Ale ta glewia jest strasznie wolna.
A ja nic nie dostałem dobrego. Tylko proszek wstrząsowy dostałem, ale z taką, no niezbyt dobrą mocą jednak.
No, całkiem niezły dropik.
No i cóż, bez żadnej wpadki, powiem wam szczerze, jestem zaskoczony, naprawdę myślałem, że będzie ciężej.
Oj tam, już się wiesz, wzmocniliśmy, jest wszystko dobrze, ładnie.
Potężna drużyna.
No, no, no.
Działa tu.
Ale fajnie, mam nadzieję, że tutaj widzowie nas będą dopingować. I utrzymamy ten trend, co?
Te.
Do końca już.
No już później nie będziemy musieli odblokowywać ciągle poziomów, więc będziemy mogli szybciej pójść na bossa i na wyższych poziomach trudności grać, nie? Szybciej to będziemy mogli przejść. Potem już chyba będziemy lecieć w tajne misje, nie? I poboczne jakieś rzeczy, żeby nie powtarzać tego samego.
Tak, myślę, że tak. Żeby też itemki były lepsze. O to w tym chodzi.
Dobra, nie wychodźcie jeszcze. Wszyscy sobie tutaj muszą wziąć, co potrzebują.
Dobra.
A, okej, dobra.
Moment, moment.
Trzeba sobie zamienić jeszcze. Lepiej.
No, moc 40 mam.
Ja mam 41 aktualnie.
Ja mam 40.
To ja znowu mam najwyższą moc ze wszystkich.
Ej, dobra. Ja potem będę musiał spadać ogólnie.
No.
Aj, wszyscy już wzięli?
Dobra, no to my już kończymy już. No.
Bo ja już wziąłem ten.
Tak. Tak, tak, tak.
Kończymy. O nie, znowu ten kołczan, on jest useless.
Zdarza się podczas gamingu. Kołczan od ręki? Jak masz dynamo, to nie jest useless. Dynamo się nie zużywa przy nim.
Uuu.
Po prostu wiesz, leci ta strzała przez typa i dynamo uderza 50 razy. Także to działa zarąbiście wtedy.
No już to wszystko nabiera kształtu, powiem wam. Fajnie, już coraz lepiej się gra i gameplayowo i ogólnie idziemy jak burza. Czwarty odcinek dobiega końca.
Mhm.
Oczywiście też tutaj polecam zerknąć na pozostałe odcinki u Wafla. Mamy te odcinki publikowane raz u Wafla, raz u mnie, po jednej z części, także seryjka będzie taka jakby raz tu, raz tutaj. Dziękuję bardzo za nagrywki Nisi. Oczywiście wpadajcie do niej, zerknijcie, co ona tam na Twitchu streamuje. Dajcie znać, że jesteście. No i dziękuję też Wojciurowi za nagrywki i Wafel. Dzięki, na razie i siemanko, hej!
No, dzięki, dzięki, siema, siema.
Yo, yo, yo!
Cześć.